Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, Zadzieram Kiecę i Lecę. Dzisiaj Walencja. Co zobaczyć w tym pięknym mieście? Gdzie wybrać się na wycieczkę? Jakie atrakcje sobie zaklepać? Jak zrobić to wszystko tanio? Gdzie jeszcze spać i co zjeść? Lecimy. Doleciałyśmy do Walencji. Dzień dobry. Mama Gosia miała dobrą miejscówkę przy oknie.
Bardzo dobrze się leciało.
Widziałaś już miasto?
Tak, widziałam.
To już możemy wracać?
Widziałam. Nie, nie.
No słuchajcie, lot szybciutki, no bo my to z Hiszpanii, ale Wam też sprawdzę, jakie są loty z Polski i jeszcze Wam opowiem w tym filmie, jak możecie tutaj dolecieć, bo jest dużo fajnych opcji. A teraz idziemy zorganizować sobie kartę turysty. O tym też Wam opowiem, bo warto w Walencji coś takiego sobie ogarnąć. Ogarnęłam to przez internet, ale teraz musimy ją fizycznie odebrać. Bardzo prosta sprawa. W automacie na lotnisku wpisujemy tylko e-mail i możemy już jeździć metrem i autobusami ile chcemy. Zadzieram kiecę i lecimy zatem zwiedzać Walencję. I jesteśmy, drodzy Państwo, Walencja. Mogę Wam od razu na dzień dobry powiedzieć. Byłam tu dwa razy, ale nigdy nie jechałam metrem z lotniska. I metro okazuje się, że jedzie dosyć długo, więc przygotujcie się na to i sobie zróbcie zapas czasu. Idziemy nietypowo zacząć naszą podróż od plaży, dlatego że czekamy na nasz apartament. I w związku z tym miałyśmy zostawić te plecaczki. Gosia ma jeszcze walizeczkę, bo ona jedzie od nas, więc z dłuższej przygody. Miałyśmy zostawić te bagaże i po prostu pójść już zwiedzać, ale trochę to nie ma sensu, bo to miasto jest tak wielkie, że w tom i z powrotem, żeby jeździć, to trochę bez sensu. Więc w związku z tym, że mamy blisko plaży mieszkanie wynajęte, to idziemy zobaczyć najpierw plażę, chwilę pochillować, zjeść śniadanie, wypić kawencję, a potem się zameldujemy i pójdziemy zwiedzać.
I zwiedzać.
A plany mam ambitne, of course, także dobrze, Gosia jest wytrwałym podróżnikiem. Ej, pardon. Słuchajcie, w związku z tym, że ze mną podróżuje się tanio, to doszłyśmy na plażę. Gosia wygląda tak. Podróżnik pierwsza klasa z walizką na kółkach po piasku. Proszę bardzo, idzie chillować. I jeszcze mi się zepsuł plan, bo miałam plan, żeby jeszcze bardziej po mojemu, po taniości pójść do supermarketu, kupić jakieś warzywa, kawałek pieczywa i generalnie coś tu wszamać. No ale okazuje się, Że jest niedziela, a ja o tym zapomniałam, w związku z czym niestety jesteśmy dzisiaj skazane na knajpy, a dziadować będziemy jutro. Słuchajcie, siedzimy sobie w tych pięknych okolicznościach przyrody, jest coraz cieplej, więc jest rewelacja i nagle dotarło do mnie, że nie będziemy musiały ani dziadować, ani głodować, bo mam ze sobą coś magicznego, ale zaczęło tak wiać, że nie wiem, czy będę w stanie Wam to opowiedzieć i pokazać. Mianowicie mam ze sobą My BLENDYGO trzy, który jest zawsze ze mną i wiecie już, ci, którzy mnie oglądają od jakiegoś czasu, że bez mojego ukochanego blendera nie podróżuję. Ale teraz mamy nowy produkt BLENDYGO, słuchajcie, lekko zaskakujący. Jest to BLENDYPACK. Słuchajcie, to jest posiłek, pełnowartościowy posiłek zamknięty w takiej oto torebeczce. Są różne smaki. Ja pokazuję Wam w tej chwili dwa moje ulubione, to jest wanila i cookie, które uwielbiam, więc zaraz się będziemy tym ratować i e, przygotuję to i dla siebie, i dla mojej mamy, dlatego że przygotowuję się to w trzydzieści sekund. Myślę, że to jest opcja idealna do podróży, słuchajcie, idealna i w kamperze, i w takich podróżach właśnie e, samolotowych. Ja w ogóle zapomniałam o tym, że mam to ze sobą, a teraz ratuje nam to życie, bo tak jak mówię, wszystkie sklepy są dzisiaj zamknięte i żeby nie wydawać pieniędzy i żeby nie tracić też czasu na knajpy, to będzie idealny lunchik w takich okolicznościach. Słuchajcie, czego chcecie chcieć więcej w pełnym słońcu, poza sezonem, prawie zero ludzi. I oczywiście kod promocyjny dla Was ode mnie, Kieca dwadzieścia. I uwaga, to jest kod, który działa na wszystko. Są też zestawy, w zestawach wychodzi jeszcze taniej, także poprzeglądajcie to sobie, wybierzcie sobie ulubione smaki. Powiem Wam, że oprócz tych ja jeszcze pistacjowy też bardzo lubię, no ale chciałam pokazać Wam dwa takie najbardziej top, które mi smakują. Zaraz jeden z nich przygotuję i będziemy sobie w tym pełnym słońcu spożywać właśnie BLENDYPACki.
osiemnaście gram białka na porcję, zestaw dwudziestu dwóch witamin i minerałów i bardzo duża zawartość błonnika, dzięki czemu czujemy się syci przez wiele godzin.
Nic prostszego, wsypujemy zawartość torebki, blendujemy z wodą. Słuchajcie, pachnie to jak lody waniliowe. Naprawdę, ym, oprócz tego, że jest to pełnowartościowy posiłek, to można to uznać spokojnie za deser. Na zdrowie. Udało się, zjadłyśmy, poleżałyśmy na plaży, czas zobaczyć mieszkanie, słuchajcie, które nie było tanie, mamy bardzo fajną lokalizację, mam nadzieję, że będzie ładne. Uwaga! Wchodzimy do mieszkanka, proszę bardzo. Jest ponoć dość duże. Zaczynamy. Łazienka. Dzień dobry, to jestem ja. Czyściutko, miło. Nie jest źle. I są dwie sypialnie, słuchajcie. Tu jest większa sypialnia i tutaj jest mniejsza sypialnia. I trochę naszych badziewiów. I salonik.
Telewizornia, milion okien, to jest fajne, bo jest bardzo dużo światła. I kuchenka. No i miło. Linki zostawię Wam poniżej, bo, no bo miejsce fajne. Chociaż jeżeli teraz było nie tanie, to latem to sobie nie chcę wyobrażać, jaka będzie cena.
Pokażę Wam jeszcze, co dzieje się na dachu, dlatego że mamy piękny widok. Gosia sobie tutaj odpoczywa w słońcu, no i jest fajny, miły basenik.
Dobra, mieszkanie pokazane, zjedzone, a teraz do rzeczy wreszcie. Idziemy do... Idziemy. Idziemy na metro i jedziemy na Stare Miasto. Przejść się. Dzisiaj na spokojnie. Zwiedzania wielkiego nie będzie. Nie wiem, czy w ogóle będzie wielkie zwiedzanie, ale no chcemy zobaczyć ścisłe centrum. Gosia, chciałabyś coś zobaczyć szczególnego?
Chciałabym ogólnie obejrzeć całe miasto.
Ale nie jesteś przygotowana, tak jak czasami, że chcesz pięćdziesiąt rzeczy.
Stare miasto, stare miasto. Nie, właśnie nie jestem.
Okej.
No, nie jestem przygotowana.
To dobrze, bo mamy dwa dni, więc wiele nie zobaczymy, ale pojedziemy w okolice katedry.
No.
No i co, no poczuć klimat, jest niedziela, więc będzie pewnie mnóstwo Hiszpanów i mnóstwo turystów, bo tu jest duża różnica, jeżeli chodzi o to.
I ładna temperatura.
No właśnie, nie wiem, czy ładna, bo jest chłodno, ale no co nie, przed chwilą powiedziałeś, że jest chłodno i zawsze mnie negujesz w tej kamerze, że jest tak gorąco.
Nie. Ale w słońcu jest fajnie.
Fajnie, jak w, nad Bałtykiem we wrześniu. Słuchajcie, nie, najważniejsza różnica między tym, jak jest tutaj, jest tam, nie o pogodę wcale mi chodzi, to chodzi o to, że jest bardzo dużo turystów, bardzo dużo, a jesteśmy zupełnie poza sezonem, więc jest to dosyć ciekawe, ale nieważne, bo będę taki miała znowu przegadany odcinek. Idziemy zwiedzać Walencję, miasto stare.
Stare miasto.
Miasto narodzin paelli, czyli słynnego hiszpańskiego dania z ryżu i różnych dodatków. Walencja to miejsce, gdzie nowoczesność łączy się z historią. Gotycka starówka to fajna opcja na popołudniowy spacer, zakupy czy kieliszek hiszpańskiego wina. Na Starym Mieście zobaczyć warto katedrę, La Catedral de Valencia, gdzie można wejść również na dzwonnicę. Mercado Central to jeden z największych rynków w Europie. Budynek robi wrażenie, a w środku spróbować można lokalnych przysmaków. Warto zobaczyć Lonja de Seda, gdzie kiedyś znajdowała się giełda jedwabiu, a dziś budynek wpisany jest na listę UNESCO. Najfajniejsze jest to, że wszystko to możemy zobaczyć w krótkim czasie i poruszając się na piechotę, bo starówka jest relatywnie mała. Jest tutaj bardzo pięknie, choć muszę przyznać, że byłam zaskoczona ilością śmieci na ulicach i murami pozaklejanymi ulotkami i plakatami. Szkoda, bo miasto naprawdę bardzo ładne.
Walencja, dzień drugi, dzień doberek. Słuchajcie, zbieramy się do wyjścia, już jesteśmy po śniadanku i po kawce w kawiarni na dole. Ale zanim zaczniemy kolejny dzień, będziemy zwiedzać dzisiaj um, Ciudad de Ciencias y Artes, czyli jedno z najważniejszych i najciekawszych miejsc w Walencji. I oprócz tego wybieramy się na wycieczkę statkiem, ale to za moment. Najpierw chciałam Wam powiedzieć, bo obiecałam, że opowiem Wam o kartach turysty. My kupiłyśmy sobie kartę czterdzieści osiem godzin, bo tyle właściwie tutaj będziemy. Trochę więcej, ale taka karta jest dla nas odpowiednia. Natomiast są różne opcje i serdecznie Wam to polecam, dlatego że karta na metro na czterdzieści osiem godzin kosztuje tyle samo, a właściwie to dwa euro więcej, a w tej karcie jeszcze dodatkowo macie ulgi na różne atrakcje, na jedzenie i macie wejścia darmowe do niektórych interesujących miejsc, więc warto sobie o tym poczytać i jeżeli wybieracie się do Walencji, to macie właśnie opcję i dwadzieścia cztery godziny, i czterdzieści osiem, i siedemdziesiąt dwa i później jest taka karta tygodniowa, gdzie jeszcze macie dodatkowe zniżki na ym, oceanarium i różne takie fajniejsze, droższe atrakcje, także polecam serdecznie. A teraz y, idziemy do portu, pokażę Wam ten port i idziemy właśnie na naszą wycieczkę statkiem. Będziemy płynąć do miejscowości, która nazywana jest hiszpańską Wenecją, więc mam nadzieję, że będzie pięknie i kolorowo. Mamy całkiem ładną pogodę. Przypominam, że jesteśmy tutaj poza sezonem, ale jest bardzo ładna pogoda, więc myślę, że to będzie przyjemna wycieczka. A zarezerwowałam ją na Get Your Guide. Zostawię Wam linki poniżej. Zresztą opowiem Wam o innych atrakcjach, które warto zrobić i w Walencji, i w okolicach, bo tak jak powiedziałam, to jest mój trzeci raz tutaj. Natomiast no, teraz mamy bardzo ograniczony czas, więc nie poszalejemy, ale chciałabym Wam podpowiedzieć, jeżeli przylatywalibyście na dłuższe wakacje tutaj, to co warto zrobić i zobaczyć. I też Wam oczywiście zostawię linki do tych atrakcji, dlatego że tu jest wiele bardzo pięknych miejsc też wokół Walencji, nie w samej Walencji, ale bardzo jest fajnie zobaczyć też inne miejscowości w okolicy. Zadzieram kiece, lecimy na statek. No i już jesteśmy w porcie. Mamy chyba, słuchajcie, wymodloną pogodę, dlatego że naprawdę jest całkiem przyjemnie, chociaż powiewa. Ja się już troszkę martwię, że na tej łódce to może być zimno, ale nie szkodzi, bo jestem przygotowana, mam szalik i kurtkę. No i co, będziemy płynąć do tej miejscowości, o której mówię, że jest to hiszpańska Wenecja. Taką łódką płyniemy, proszę bardzo. Gosia, boisz się?
Nie, już się nie boję.
Już się nie boisz.
Już po tych wszystkich przeżyciach w Wietnamie to już się nie boję.
<laughs> Gosia się nie boi. Czy słusznie? Przekonamy się za kilka chwil. A teraz możemy podziwiać miasto i marinę z zupełnie innej perspektywy.
Jeszcze dobrze nie wypłynęliśmy z portu, u mnie już nastąpiła szybka zmiana outfitu, słuchajcie, nie jest ciepło, bo pizga, więc generalnie jeżeli wybieralibyście się na wycieczkę łódką na południu Hiszpanii, to polecam się ciepło ubrać. Pan ma fajne ubrania termiczne, pan Fran, który jest naszym kapitanem, i na to ma kurtkę porządną i ogólnie. Natomiast mnie moja mama Gosia kazała założyć sandałki. Dobrze, że sobie wzięłam skarpetki do kieszeni.
Jest chłodno, ale bardzo ładnie. Skąpane w hiszpańskim słońcu wybrzeże zachwyca. A teraz wpływamy już do portu Saplaya. Miejsce nazywane jest hiszpańską Wenecją. Czy słusznie? Sami ocencie. A jeśli film Wam się podoba, zapraszam do subskrypcji i śledzenia kanału Zadzieram Kiece i Lecę.
No i tak się oto prezentuje, proszę ja Was, ta dziwaczna miejscowość, która Wenecją hiszpańską nazywana jest. Bardzo ładnie, ale takie, taki dziwny wytwór. Trochę mi się kojarzy z Wietnamem, jak byliśmy w mieście, które miało przypominać Włochy. I tutaj też to tak trochę wygląda. Albo trochę jak Port Galib w Egipcie, który też jest takim sztucznym tworem. Natomiast warto zobaczyć na pewno, bo jest to dość urocze. Gosia, podoba Ci się?
Bardzo ładnie, bardzo, bardzo. I te domki kolorowe robią klimat.
I płyniemy z powrotem, a Fran, kapitan, bawi się świetnie, strasząc nas odrobinkę.
I co, Gosia, podoba się nadal?
Ale jak szybko! <laughs> Zwariowanie!
Po ciekawych przeżyciach wracamy na ląd i wzdłuż plaży idziemy łapać nasz kolejny transport.
Dla odmiany z łódki przesiadamy się na autobus i jedziemy oglądać najładniejszą według mnie i najbardziej oryginalną część Walencji.
Po dwudziestu minutach w autobusie docieramy do miejsca top of the top w Walencji.
I proszę bardzo, najważniejsze miejsce w Walencji. Gosia, jakie pierwsze wrażenia?
Przepięknie.
La Ciudad de las Artes y las Ciencias, czyli miasto nauki i sztuki. Tak, w moim wolnym tłumaczeniu.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ta woda niebieściutka, pięknie.
Miasto sztuki i nauki. To futurystyczny kompleks, gdzie znajduje się największe w Europie oceanarium, planetarium, Muzeum Nauki i opera. Architektura jest naprawdę wyjątkowa i można tutaj spędzić długie godziny, zarówno spacerując w słońcu wokół tych pięknych budynków, jak i odwiedzając poszczególne obiekty. No i taka oto Walencja, piękna, prawda? Nie wiem, czy już mieliście okazję być, czy nie, ale obiecałam, że wspomnę też o lotach z Polski, więc teraz minutkę o tym. Słuchajcie, loty są bezpośrednie i naprawdę w bardzo fajnych cenach, nawet teraz już w zbliżającym się sezonie. I spojrzałam przykładowo na loty na czerwiec i tutaj macie opcje bezpośrednie, na przykład z Wrocławia i z Poznania. Słuchajcie, w czerwcu to już jest naprawdę wysoki sezon, poniżej czterystu złotych w dwie strony. Także naprawdę super cena. Myślę, że warto skorzystać. Oczywiście są też opcje z przesiadkami, które często wy-, wychodzą jeszcze taniej, ale no wiadomo, najłatwiej wsiąść i wysiąść już w miejscu docelowym. I jeszcze są loty z Warszawy i z Krakowa też bezpośrednie, trochę droższe, e, ale no akurat teraz na czerwiec są trochę droższe, natomiast, e, być może, że na jakieś inne daty, mm, opłacałoby się bardziej. Także ja Walencję Wam bardzo mocno polecam, bo tak jak widzicie jest bardzo różnorodna i bardzo ładna. No i słuchajcie, w Walencji tak naprawdę przez cały rok jest ładna pogoda. Oczywiście można trafić lepiej lub gorzej, ale to tak samo jak u mnie w Andaluzji. Zdarzało mi się być i w styczniu, i w lutym i jeżeli trafi się na słońce, to jest naprawdę przyjemnie i ciepło. No a teraz już maj, czerwiec, no to oczywiście jest idealnie, jest lato w pełni, także polecam. Fajna też opcja na plażing, tak jak widzieliście, my zaczęłyśmy od plaży, tym razem wyjątkowo, także polecam. A co jeszcze można obok Walencji robić? Słuchajcie, obok Walencji macie Alicante, do którego też są bezpośrednie loty z Polski, więc można sobie to połączyć, bo to nie jest daleko. No i są dwie takie miejscowości, mm, blisko Walencji, które ja po prostu uwielbiam. I to jest Denia i Javea, jeżeli dobrze wymawiam, bo nie pamiętam, nie spojrzałam nawet na mapę. I słuchajcie, to są takie bardzo ładne, mm, zarówno miasta, miasteczka, jak i plaże bardzo ładne. Tam jest dużo natury, można pochodzić po górach, także też Wam polecam te miejscowości. No i oprócz tego macie dużo opcji na fajne tury i wycieczki z Walencji. Na przykład mnie zainteresował bardzo taki, e, tour, który no bardzo bym chętnie kiedyś zrobiła, tym razem już nam się nie udało, bo czasowo byśmy nie dały rady, ale jest to wycieczka do, na taką farmę pomarańczy i cytrusów. Można sobie popróbować, można zabrać też, e, worek, e, takich cytrusów do domu, także fajna opcja i dość tania. E, Z Walencji możecie w wiele miejsc też dojechać, e, pociągiem albo autobusem, ale te wycieczki są naprawdę w fajnych cenach, no i wiadomo, jest dużo łatwiej. Są piękne, mm, takie w górach, gorące źródła i jakieś takie wąwozy i tego typu klimaty. Bardzo fajne też wycieczki w takie miejsca, także jeżeli lubicie naturę, tak jak ja, no to też są takie opcje. No i bardzo dużo wycieczek oczywiście po mieście, zarówno na rowerach, jak i piechotą i tak dalej, więc fajne opcje. Ja jak zwykle polecam Wam aplikację Get Your Guide. Nie w ramach żadnej współpracy, słuchajcie, ale nawet jeżeli nie będziecie korzystać z ich usług, to warto sobie u nich przejrzeć, jakie są opcje, dlatego że tam są wybrane zawsze najfajniejsze wycieczki w danym miejscu i, no i ceny są też spoko. Naprawdę nie, znaczy nie znajdziecie cen tańszych niż tam. Jeszcze mi się tak przynajmniej nie zdarzyło i ja korzystam bardzo często z ich usług, dlatego że to jest po prostu łatwe, zawsze jest ten sam proces, wszystko sobie można po polsku wklepać w tę aplikację, także polecam, zostawię Wam linki oczywiście poniżej i do tych wycieczek, i do Get Your Guide jako takiego. Także korzystajcie, zwiedzajcie Hiszpanię, nie tylko moją piękną Andaluzję, ale też Walencję, a za tydzień zabieram Was dla odmiany na Wyspy Kanaryjskie, także zapraszam do subskrypcji i śledzenia kanału Zadzieram Kiece i Lecę. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, pozdrawiam Was ciepło i słonecznie. No i co? Lecimy na Lanzarote już niebawem. Pa!